Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie. Dziś, drodzy Państwo, nie prasówka, no bo w boksie zawodowym aktualnie niewiele się dzieje, jest taka chwilowa przerwa wakacyjna. Ze świeżynek można wspomnieć o tym, że wczoraj oficjalnie anonsowano całkiem ciekawą walkę w kategorii ciężkiej zaplanowaną na 11 października w Sheffield z udziałem Dave'a Allena i Arslanbeka Machmudowa, także ciężkie ciosy 11 października w Sheffield i to tyle, jeśli chodzi o bokserskie świeżynki. Natomiast dziś sobie tak troszkę pogadamy, porozkminiamy na temat tego, co Shannon Briggs powiedział o Aleksandrze Usyku, goszcząc u Darrena Barkera. Darren Barker od mniej więcej pół roku prowadzi na YouTubie taki kanał, który się nazywa First Round TV, no i tam w ramach podcastów gości różne gwiazdy boksu. Darren Barker to też jest była gwiazda boksu, były pięściarz brytyjski, aktualnie komentator i analityk bokserski. No i w ostatnim podcaście gościł Shannona Briggsa, który to Shannon Briggs, oprócz tego, że wypowiadał się bardzo długo na temat swojej świetnej kariery, w ogóle zachęcam, żeby to sobie obejrzeć, to jest oczywiście po angielsku, natomiast chyba na YouTube teraz też pozwala oglądać rzeczy z tłumaczeniem na polski, jeśli angielskiego nie ogarniacie. Oprócz tego, że opowiadał o swojej karierze, Shannon Briggs opowiedział też o Aleksandrze Usyku, o kategorii ciężkiej aktualnej, którą tak dosyć chwalił, natomiast on sam zaznaczył, że oczywiście najlepsze były lata 90., kiedy to on walczył. Do tego jeszcze sobie później wrócimy. Natomiast padło takie pytanie, prośba do Shannona Briggsa o porównanie, jakby zakończyła się walka Aleksandra Usyka z topowym Evanderem Holyfieldem, tylko tam był przytyk taki, że z kategorii junior ciężkiej. Nie wiem, dlaczego z junior ciężkiej, ja śmiało bym ich porównywał w ciężkiej. No i Shannon Briggs takiej bezpośredniej odpowiedzi na to pytanie nie udzielił, natomiast powiedział Usyku rzecz bardzo ciekawą, rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, bo chyba nie wszyscy na te atuty Usyka uwagę jeszcze zwracamy. Posłuchajmy tutaj Shannona Briggsa. Usyk jest po prostu unikalny, ale zawodnicy dziś są inni. Kiedyś bardziej liczyły się umiejętności, dziś przygotowanie fizyczne. Możesz pokazywać swoją technikę przez 4, 5, 6, 7 rund, ale jak ten gość ciągle wywiera na tobie presję, a ty nie możesz go zatrzymać, to on ci odjeżdża, a ty zwalniasz. A on jeszcze bardziej przyspiesza. Tak boksuje Usyk, on ciągle podkręca tempo, on w 12 rundzie jest tak samo mocny jak w pierwszej. Zadaje ciosy, jakby był w pierwszej rundzie. Nikt w historii boksu nie był w stanie tego zrobić. Tyle Shannon Briggs i zobaczcie, że to jest ciekawe, że on o tej zalecie Usyka, o tej jego niesamowitej wydolności, energii, wytrzymałości siłowej wspomniał właśnie w kontekście Evandera Holyfielda, gościa, który też był taką wielką bokserską maszyną i to, co mówi Briggs, to też jest prawie 1 do 1, tak parafraza tego, co powiedział swego czasu Mateusz Masternak. Ja robiłem kiedyś wywiad z Masterem, chyba jeszcze przed walką jego z Joshuą, tak mi się wydaje, bo Master był po sparingach z Usykiem, więc zna jego boks, on przesparował z nim wiele rund i właśnie zwrócił na to uwagę. I dosłownie powiedział coś w tym stylu, że ty jesteś na najwyższym biegu gdzieś tam w połowie walki, jesteś już tam na szóstce, siódemce, a w tym momencie Usyk włącza jeszcze szybszy bieg, jeszcze przyspiesza i po prostu cię zajeżdża. I to było widać w wielu walkach Usyka, czy nawet w tej słynnej pierwszej walce z Tysonem Furym, kiedy wydawało się, że Usyk ma kryzys, a on wtedy podkręcił tempo i zajechał Fury'ego. To nie było nawet to, że on jakoś specjalnie zmienił boks. Też zmienił boks, trochę by zaczął boksować ciosami bezpośrednimi, zamiast poprzedzać wszystko jabem, natomiast też po prostu przyspieszył. On odjechał Tysonowi Fury'emu. To samo widać było w walkach z Joshua. No, widać, że to było w walce w Bellew i w wielu, wielu pojedynkach. Usyk to jest po prostu taka niebywała bokserska maszyna. I o tym trzeba pamiętać, charakteryzując Usyka, opowiadając o jego walkach, o jego boksie, bo to nie jest tak, że Usyk to jest po prostu dobry zawodnik techniczny, tam z dobrą pracą nóg, dużą precyzją, bo precyzja to też jest jego duży atut, wyczucie dystansu. To nie jest tak jak Tyson Fury sobie tak lekko opowiadał Usyku wcześniej, że to jest królik, który po ringu uciekał. Nie, ten królik go tak męczył, tak go zajeżdżał, że mało go nie znokautował w pierwszej walce. Usyk po prostu to jest fizyczne konisko. Nie w takim znaczeniu jak Mike Tyson, w sensie, że ma jeden pojedynczy cios, no bo to też mu niektórzy kibice zarzucają. Natomiast on w gruncie rzeczy swoją siłą fizyczną, wydolnością, tym ciągłym atakiem, ciągłą presją pokonuje tych dużo większych od siebie zawodników typu Anthony Joshua, typu Daniel Dubois czy Tyson Fury, który w rewanżu był chyba z 25 kilo od Usyka cięższy, a mimo wszystko Usyk był na tyle silny, na tyle mocny, że po prostu Tysona przełamywał, choć nie było tego tak blisko jak w pierwszej walce, natomiast ja jestem zdania, że ta druga walka jednak była dla Oleksandra Usyka łatwiejsza. O tym trzeba pamiętać, że Usyk jest jednak zawodnikiem, który no, gnębi tych większych od siebie pięściarzy, tak jak on mówi, że presja jest nieistotna, kiedy ty presję wywierasz, a Usyk wywiera na swoich rywalach presję, nawet na tych dużo większych, wydawałoby się silniejszych od siebie. Natomiast wracając do tych dywagacji takich moim zdaniem po prostu akademickich, jakby Aleksander Usyk odnalazł się w innych latach, w innych erach boksu, w latach 70., 80., 90., nie wiem, z Alim, z Kliczką, z Lennoxem Lewisem, z Mike'em Tysonem i tak dalej, i tak dalej, które lata były najlepsze. Tutaj Shannon Briggs, wracając do Shannona Briggsa, odpowiedź ma jedną, że lata 90., natomiast no, ta odpowiedź Shannona Briggsa też jest taka skomplikowana, bo on tutaj oprócz takich oczywistych odpowiedzi typu Mike Tyson czy Evander Holyfield, to w ramach lat 90. wymienia Siergieja Lachowicza, Lamona Brewstera, Henrya Akinwande. To są absolutnie zawodnicy, którzy spokojnie byliby robieni w dzisiejszych latach, czy Davida Tua. David Tua to też nie był jakiś tam artysta ringowy, poza tym, że był cholernie silny, no i też tutaj lata się mylą Shannonowi Briggsowi, ale to jest zawodnik, który boksował ze wszystkimi. Przecież on boksował z Foremanem, on boksował z Kliczką, on boksował z Lewisem. No to tutaj Briggs wskazuje na lata 90., natomiast a propos tych porównań, pamiętajcie zawsze porównując pięściarzy, ich dorobek, ich rekordy, że każde lata mają swoją charakterystykę, każda era ma swoją charakterystykę. Po internecie często takie hula porównanie, że nie wiem, Usyk potrzebował chyba 7 czy iluś tam lat, żeby stoczyć 18 walk, a Mike Tyson stoczył 18 walk w rok czy w półtora. No, nie można tego tak porównywać, oprócz tego, że Mike Tyson walczył z leszczami w tym momencie, bo jakby budował się, rozwijał boksersko. Usyk był już złotym medalistą olimpijskim już w 10. walce był mistrzem świata, a w wadze ciężkiej po Mistrzostwo Świata sięgnął, nie wiem, tam w 20 walce. Tego się po prostu nie da porównywać. No, jest inny rodzaj rywali, inna klasa rywali, ci, z którymi walczył Usyk, ci, z którymi walczył Tyson, no i też inny to jest boks. No Usyk w żadnym wypadku nie ma szans zbliżyć się do, nie wiem, rekordów Evandera Holyfielda, jeśli chodzi o liczbę walk Muhammada Aliego, takich gwiazd. On nie będzie tak długowieczny, on później zaczął karierę, w tym momencie się gwiazdy boksu toczą mniej więcej po dwie walki na rok i tak to wygląda. Natomiast to, co on uczynił w tak krótkim czasie, czyli teraz 24 walki na koncie ma i ma 3 bezdyskusyjne mistrzostwa świata w dorobku, to jest po prostu coś niebywałego, dlatego nie warto porównywać, chociażby ze względu na charakterystykę boksu, tych dokonań klasy pięściarzy. Inaczej wygląda też boks, to na co zwraca uwagę Shannon Briggs. Nam się wydaje, że kiedyś zawodnicy boksowali intensywnie, teraz te przygotowania fizyczne są jednak dużo, dużo większe niż kiedyś. Kolejna sprawa, suplementacja. No teraz z jednej strony zawodnicy mają dostęp do dużo bogatszej suplementacji, lepiej się mogą odnawiać, nie wiem, budować mięśnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pamiętajcie, że w latach 90. lata 90. to był taki złoty okres koksu w różnych sportach, nie tylko w boksie. Jak spojrzycie sobie na gwiazdy boksu z lat 80., 90., ja nie będę tutaj operował nazwiskami, bo chyba nie o to chodzi, sami się możecie domyślić, no to widać było, że tam ta forma nie była budowana na ryżu i kurczaku. No ktoś powie, że dzisiaj też nie, no pewnie nie, natomiast inaczej wyglądały kontrole antydopingowe wtedy, inaczej wyglądają teraz, także z różnych względów nie ma co porównywać Usyka do Tysona, do Lennoxa Lewisa, do Muhammada Aliego, tego się po prostu nie robi. Każda era ma swoją gwiazdę, każda era ma jakiegoś swojego króla. Dzisiaj królem wagi ciężkiej jest niewątpliwie Aleksander Usyk i to też nie jest tak, jak gdzieś tam przeczytałem w internetach, że to, że Usyk wygrywa ze wszystkimi, to jest dowód na to, że waga ciężka jest taka słaba, także jest słaba konkurencja. No nie, gdy Usyka nie było w wadze ciężkiej, to się mówiło, że znowu wróciły złote lata wagi ciężkiej, że jest Wilder, że jest Joshua, że jest Fury, że się dzieje. Przychodzi Usyk, wszystkich bije i nagle się okazuje, że to jest słaba era wagi ciężkiej. No nie, tak po prostu nie jest. Natomiast jeszcze wracając do Shannona Briggsa, do jego opinii, do jego oceny, do jego wypowiedzi, to takie dwie ciekawostki. Po pierwsze, Shannon Briggs stwierdził, że najmocniej pięściarzem bijącym, z którymi się mierzył, był George Foreman, na drugim miejscu Witali Kliczko. Tylko George Foreman według Shannona Briggsa bił mocniej niż Witali Kliczko, który, no być może pamiętacie, strasznie pokiereszował Shannona Briggsa w tej pamiętnej walce w Niemczech. To Shannon Briggs ciężko odchorował, wcześniej się wygłupiał, prowokował Kliczkę na konferencjach prasowych, potem dostał solidny, solidny łomot w ringu, no i po latach właśnie Shannon Briggs bardzo docenia siłę ciosu Witalija Kliczka, natomiast mówi, że jeszcze mocniej od niego bił George Foreman i drugi zawodnik, Z tych, z którymi boksował Shannon Briggs, których bardzo on docenia, to jest Lennox Lewis, bo jak stwierdził Shannon Briggs, Lennox Lewis będąc w topowej formie, w takiej najwyższej formie, mierząc się z każdym pięściarzem, z każdej ery, który też by był w topowej formie, miałby 90% szans na zwycięstwo. Także tutaj też duży ukłon w stronę Lennoxa Lewisa ze strony Shannona Briggsa. Przypomnę, to jest gość, który boksował ze wszystkimi, tam począwszy od Foremana, skończywszy na Kliczce, teraz mówi o Jake'u Paulu, mówiło się o Tomku Adamku, natomiast bardzo barwna postać. Przypomnę jeszcze raz nazwę kanału First Round TV, tam jest cały podcast do odsłuchania z Shannonem Briggsem. Fajna gadka, bo to jest gość, który bardzo dużo w tym świecie boksu widział. Ja Was żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, bandzior.